Kolejny dzień, kolejne omawianie spierdolenia ludzi. Cześć i witajcie, ja jestem Majcher.
Ja jestem Kuba.
I witajcie w kolejnym odcinku Co z ludźmi jest nie tak.
A dzisiaj to sobie weźmiemy na tapetę takich śmiesznych influencerów.
Zacznijmy sobie od tego właściwie, kim jest influencer, ponieważ ta definicja tego słowa może nie jest aż tak bardzo znana, ale ogólnie samo słowo wzięło się od angielskiego wyrazu influence, czyli wpływ. Tak, czyli można po prostu powiedzieć, że influencer jest to ktoś wpływowy, jest to ktoś, kto ma jakiś wpływ na ludzi, na, w tym przypadku akurat na swoją publikę.
Wpływ.
No my sobie akurat przyjmijmy, że zajmiemy się influencerami, którzy posiadają jakieś konta w social mediach.
Takie większe zasięgi też właściwie.
Znaczy większe zasięgi, ale głównie skupimy się na, na tym, na tych osobach, które mają jakieś, nie wiem, czy konto na TikToku, czy na Instagramie, na TikToku, gdziekolwiek, tak, bo można być youtuberem, nie być influencerem, można być TikTokerem, nie być influencerem, chociaż to też różnie, różnie bywa.
Na YouTube.
Znaczy no też, znaczy też trochę jak już ktoś ma jakąś większą publikę, to można go gdzieś tam określić mianem influencera, ale chodzi o tak, tych, takich typowo influencerów, którzy...
<laughs> Na przykład TikTok firmowy. Bardziej tak właściwie lifestyle'owych, tak w ten sposób, tak.
O, dokła- dokładnie, te, tego słowa szukałem.
Lifestyle, może nie wiem, streetwear czy coś takiego, nie wiem. Ja się...
I od razu mówimy, nie ze wszystkimi influen- influencerami coś jest nie tak, ale, ale skupimy się tylko na, na, ty, na tych złych.
<laughs>
Więc ogólnie na pewno y, powiedzmy sobie o, o tym, jak to mniej więcej działa. No bo bądź co bądź w momencie, y, w którym ktoś zdobywa sławę, zostaje takim influencerem, można nawet po- powiedzieć o danej osobie influencer, jeżeli ma na przykład zasięg, nie wiem, stu obserwujących na, na Instagramie, nie? Ale chodzi głównie o to, jak niektórym sława i zasięgi i chęć pieniądza yy, zawróciła w głowie, bo im się większym ktoś staje w internecie, to się zaraz odzywają jakieś marki. Na początek na przykład, nie wiem, Raid Shadow Legends.
Raid Shadow Legends, tak.
<laughs> Tak, żeby...
Wbijemy tysiąc subów i zaraz się do nas odzywają.
Tak, tak, dokładnie. Ale y, już w polskim internecie była masa przypadków, teraz no to już bądź co bądź już mniejszość, ale influencerzy przyjmują współpracę reklamowań y, produktów, które jeżeli w ogóle y, są dostarczane do klientów, bo jakby sama de- definicja scamu jest y, nie że dość szeroka, ale sprowadza się do, do paru przypadków, kiedy na przykład firma y, pomimo tego, że dostaje pieniądze, nie dostarcza produktu, albo po prostu skamy ty, typu zbierze, nie wiem, Firm, firma zbierze y, dziesięć tysięcy zamówień, no, no dobra, dziesięć tysięcy to, to jest chyba realna liczba, y, żeby, żeby tylu ludzi coś, coś kupiło na danej firmie i potem firma znika. Magia, nie ma.
Nagle nie ma komunikacji, nagle się okazuje, że tak naprawdę nie wiem, powiedzmy, że nie wiem, Kickstarter na przykład i zbiera jakąś po prostu kwotę i nagle się okazuje, że no nie wysyła, tak.
Tak, tak. No tak, bo teoretycznie jeżeli, jeżeli macie jakiś kapitał y, początkowy rzędu, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy złotych, zainwestujecie w parę złotych, żeby ktoś wam zrobił stronę, y, gra, nie wiem, grafiki, jakieś reklamy produktów, y, jakiegoś produktu załóżmy, y, no nie wiem,
Powiedzmy naszyjniki na przykład, przykładowo.
no, znaczy, no tak, tak jeden z lżejszych, no wiesz, naszyjniki, no same naszyjniki się nie sprzedadzą, no to tak, te, no jakaś biżuteria, ale też, no to się nie za bardzo sprzeda, sama biżuteria, no to można sobie pójść do Chinola gdzieś na, na Pradze i do, dokładnie.
Może ogólnie biżuteria, te, może tak przykładowo. Za pięć złotych sobie kupisz po prostu nie, <laughs> z logo Gucci czy coś takiego.
Y, tak, albo po prostu bierzecie jakiś produkt z AliExpress, y, dosłownie kradniecie zdjęcia, robicie z tego całą firmę, tylko tam przerabiacie grafikę, żeby było logo, y, czy tam parę produktów właśnie z, z AliExpress kupujecie, że, i tam dorabiacie swoje logo. No i ładujecie cały, cały hajs, jaki wam został w reklamę u influencerów, zbieracie zamówienia, a potem po prostu usuwacie stronę, urywacie kontakt z kimkolwiek i hajs z, z zamówień jest, jest wasz. To jest profit, jakby profit sto procent, ale to jest zwykłe skurwy, bo to jest po prostu kradzież.
Hajs, hajs się zgadza, tak.
I yy, tak, i to jeszcze nie... Yy, tak, i było już mnóstwo takich przypadków, czy jak Dubyl reklamował zegarki Dropshipping z Chin, który potem zniknął. W sensie firma Harry Thompson w ogóle magicznie wyparowała. Część osób dostała te zegarki, część, część osób ten, no jakby to, to, już, to już jest dawna sprawa, jakby yy, ogól, ogólnie teraz yy, tych, tych, tych skamów ze względu na, przynajmniej moim zdaniem, ze względu na, na działalność komentarzy i ogólnie uświad- uświadamianie ludzi.
W ogóle większość działalności online, jak coś robisz właściwie większego i masz rzeczywiście tą publikę, coraz więcej się tego właściwie pojawia, no bo w internecie możesz być po prostu anonimowy, tak.
Tak, to jest coraz więcej influencerów, ale coraz mniej z nich reklamuje scam na jak już jakby tych większych, tak?
No tak.
I, i to jest bardzo dobre, zwłaszcza, że zwłaszcza, że y, już pomijają, jak już powiedzieliśmy o takich, że firma nie wysłała produktów, no ale był y, reklamowany przez Natsu Zaśnik, czyli fajki z melatoniną. Jej grupa docelowa minus poniżej osiemnastu, fajki z melatoniną, tak.
No tak.
Jest o tym bardzo fajny film Wardęgi, możecie sobie zobaczyć, w opisie będzie. Czy, czy może to, to już była też grubsza akcja, ale proszek z aktywnym węglem do wybielania zębów, proszki z aktywnym węglem do wybielania zębów.
Proszek z aktywnym węglem. Tak.
To naprawdę masa ludzi reklamowała. No niestety to już, to już był tego, tego typu produkt, który niszczył faktycznie zdrowie. Produkt faktycznie był w większości przypadków dostarczany, tam była część, odsetek gdzieś, gdzie no to był po prostu dropshipping z AliExpress, ale no niszczył, niszczył zdrowie, niszczył zęby, niszczył yy, dziąsła. Tak.
O tyle jak jakiś jest dropshipping z AliExpress, no to nie wiem, z odzieżą czy coś takiego to jeszcze dużego problemu nie mam, ale w momencie, kiedy jest coś ten...
Tak, w sensie sam, sam dropshipping, no jakby sam dropshipping, drop, sam dropshipping yy, sam w sobie to nie jest nic złego, ponieważ to jest po prostu handel.
Nie jest jak najbardziej.
Kupujesz coś taniej, sprzedajesz drożej. Scam pojawia się dopiero wtedy, kiedy y, jakby rekla- reklamujesz to jakimiś nie... Y, reklamujesz to, w, przedstawiasz produkt w taki sposób, żeby się najbardziej sprzedał, gdzie niekoniecznie jest to, nie, ta reklama nie jest zgodna z prawdą, tak, typu o, ta pasta do zębów sprawi, że twoje zęby będą niezniszczalne, nie? Czy coś tego pokroju.
No, ale takich produktów to już bym się jednak bał.
Tak, no jakby już ludzie nie są na, chyba na tyle głupi, żeby coś takiego kupować, no ale tak, proszek, który wybieli ci zęby, no to jest możliwe.
Zdecydowanie. No, ale wiesz, w momencie, kiedy słyszysz, że masz jakiś, no nie wiem, proszek, czy jak, cokolwiek jakiejś z drogerii, że coś, co ci wspomoże i jest, nie wiem, dziesięć złotych czy coś takiego.
Hmm. No, nadal, to czasami niektórzy, niektórzy, niektórzy producenci nadal naginają, no ale to no niby trochę to jest takie skamowanie, ale
Hmm.
już chyba się każdy do tego przyzwyczaił, że producenci czasami...
Tak.
No dzięki Bogu istnieje taka organizacja polska, instytucja państwowa jak U O K I K, która zajmuje się prawami konsumenta i, i ostatnio wzięła się trochę właśnie już za influencerów, jakby weszła w ten tor y, internetowy bardziej, nie tylko y, za, y, za, za producentów polskich i zagranicznych, którzy coś tam sprzedają w Polsce. I już się tam posypały wezwania i i t p. I jest to bardzo dobra, bardzo dobry tor. No bądź co bądź kanały komentarzy strasznie w tym pomogły, typu nie, niedawno, już jakiś czas temu, ale Wojtek z Vibros napi- zro- nie wiem, czy oglądałeś ten film. W skrócie napisał, stworzył jakąś firmę, wkładek do butów?
Nie oglądałem, więc trochę nie.
Tak, wkładek, do, stworzył produkt, wkładki do butów, które tam poprawiają kreatywność, zmniejszają zmęczenie bodajże, takie ten, ale zrobił to, zrobił to na zasadzie mamy produkt, zobaczmy ilu, napiszmy do influencerów, zobaczymy ilu, ilu z nich zareklamuje coś takiego. Były tam różne etapy, na zasadzie taka wstępna selekcja, gdzie większość już w tym momencie powiedziała, że tam nie, typu nawet do Wardęgi chyba wysłał zapytanie, to, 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 to już nie pamiętam dokładnie, co Wardęga odpisał, ale, ale, ale śmiesznie było. I no w pewnym momencie, już na pewnym momencie, kiedy już zaczęły się y, normalnie, nie tylko, że tam coś po, wymieniali się mailami czy wiadomościami na Instagramie, tylko normalnie z influencerami rozmawiali przez telefon, y, to niektórzy, chyba bodajże tam dwóch czy trzech, w, mo- w, po, w, w momencie już takich rozmów, kiedy usłyszeli, że no ten produkt nie do końca działa, jakby w momencie już jak tak usłyszeli to yy, do, i w ogóle Wojtek się ujawnił, że to on, że to jest eksperyment, czy...
Taki eksperyment społeczny rzeczywiście.
No, znaczy, eksper- no można to nazwać eksperymentem społecznym. Jak już to wyszło, no to Wojtek mi powiedział yy, tym trzem influencerom, że ej, macie dwadzieścia cztery godziny, żeby spełnić dobry uczynek. Jak spełnicie, to no, wyślijcie potwierdzenie, yy, że, że coś dobrego zrobiliście i, i nic nie, nie będzie żadnych konsekwencji. Yy, no, jeden się nie, nie, nie ten, nie, nie pokwapił, żeby coś dobrego zrobić, więc yy, no, sprawa do UKIK-u, papiery, wszyscy całe dowody i ten, bo już ten, ten influencer mówił otwarcie, że już tak reklamow- reklamował kiedyś produkt, którego nie miał, albo który nie do końca działał, więc yy, też no tak samo yy, jakby yy, ca- cała, cała wataha na czele z, na czele z Wardęgą, yy, nie wiem, czy słyszałeś o tych akcjach,
Coś tam mi się obiło uszy.
gdzie chcieli, Wardęga chciał no już tak stanąć na czele Wydziału Policji Internetowej, szeryf YouTube'a, który, który będzie, szeryf YouTube'a, który będzie organizował rajdy na, jeżeli influencer reklamuje skami, nie, skami nie przeprosi, to będą rajdy na markę, z którą współpra- na marki, z którymi ten influencer współpracuje.
Szeryf YouTube'a. Okej.
Znaczy Wataha przeprowadziła samodzielnie taką akcję bez, bez jakiegokolwiek wkładu Wardęgi raz i to chyba na Wersow najechali, bo to jeszcze były zamierzchłe czasy, kiedy Wardęga, Wardęga się na Wersow nie że uwziął, ale bar- bardzo dużo komentował jej i po- pokazywał dowodów, co ona odwala.
No.
To, to je, zniknął post proponowany z, jaką, z jakąś marką, już nie pamiętam do końca z jaką. To co, to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na nasze portale streamingowe.
Na nasze sociale, na Discorda.
No, mamy ich sporo. Wszystko macie w opisie. Klikajcie w, tam na dole taki czerwony przycisk subskrypcji, nie umiem pokazać, łe, łe, łe. I, i, o, dzwone, i, i o dzwoneczku pamiętajcie.
A my tu się z wami żegnamy i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema!
Pa, pa!